Wybór odpowiednich butów to w przypadku każdej wycieczki w góry chyba najważniejsza decyzja. Można mieć nieodpowiednie spodnie, nieodpowiednią kurtkę, można zamiast plecaka mieć, nie wiem, torbę na ramię i jakoś dotrze się do celu, ale jeżeli ubierze się niewłaściwe buty, no to z wycieczki raczej nici. Jestem w miejscu, w którym, jak widać, jest dosyć ciepło i na trekking w takim miejscu słusznym wyborem byłyby jak najlżejsze, jak najlepiej oddychające buty. Tymczasem ja wybrałem but, który przynajmniej na pierwszy rzut oka taki nie jest. To jest Hanwag Makra Trek GTX, czyli wersja z membraną GORE-TEX. Masywny, przynajmniej w odbiorze, skórzany but z membraną. Czy to w ogóle jest dobry pomysł? Moim zdaniem tak. To oczywiście zawsze jest subiektywne odczucie, czy jakieś buty nadają się do danego rodzaju aktywności. Ale spróbuję Wam wyjaśnić, dlaczego takie dość potężnie wyglądające buty za kostkę z membraną są w takich warunkach doskonałym wyborem. Zacznę od najbardziej oczywistej rzeczy, temperatury, bo najczęściej to właśnie uważa się za argument przemawiający za tym, żeby nie wybierać butów z membraną. Wszyscy straszą tym, że jeśli będzie ciepło, to w takich butach będziemy się natychmiast gotować. Ja też się trochę tego obawiałem, ale mam doświadczenia z innymi butami Hanwag, również wyposażonymi w membranę, z letnich, bardzo ciepłych wędrówek i w tamtych nie było problemu, więc dlaczego z tymi miałoby być inaczej? W Makra Trek pokonałem dobre kilkadziesiąt kilometrów w górach na granicy Emiratów Arabskich i Omanu. Zresztą widać po nich, że już nie wyglądają jak świeżo wyjęte z pudełka. I mówiąc krótko, nie było mi w nich za ciepło. Powiem więcej, nie chodzi nawet o to, że było na tyle ciepło, że dało się jakoś wytrzymać. Nie. W ogóle nie miałem żadnych wrażeń związanych z tym, że te buty jakoś się grzały, a było naprawdę ciepło. Większość pozostałych części garderoby mógłbym bez problemu wykręcać, a skarpetek i butów to w ogóle nie dotyczyło. Drugi powód, dla którego wybrałem takie buty, to jest to, jak wyglądają szlaki tutaj. Idzie się cały czas po kamieniach. Czasem to są zmielone na żwir kamienie, czasem to są potężne głazy, ale ani przez chwilę nie idzie się po ziemi albo po piasku. I co jest istotne, część z tych skał jest nieprawdopodobnie ostra. Kamienie mają tak ostre krawędzie, że można by się nimi skaleczyć. Te buty oczywiście dostały trochę w kość, ale właśnie dzięki temu, że są z solidnej, grubej skóry, że ten otok z przodu i osłona pięty są naprawdę masywne i solidne, w ogóle tego z dystansu, poza przykurzeniem, nie widać.
Na takich kamienistych szlakach ważne jest też to, jak but jest sztywny. I myślę o dwóch rzeczach. O tym, jak sztywna jest podeszwa i o tym, jak precyzyjnie i sztywno można zasznurować cholewkę. To są buty, które mają podeszwę o charakterystyce bardzo podobnej do modelu Tatra 2. Ugina się oczywiście tylko ta przednia część buta, trochę mniej niż Tatra 2, ale kiedy chodzi się po takich kamienistych szlakach, to ma ogromne znaczenie. Zresztą w podeszwie jest jeden szczegół, który jest zapożyczony z butów podejściowych. Z przodu i z tyłu podeszwa jest wypłaszczona. To wygląda tak jak tak zwana climbing zone, czyli strefa wspinaczkowa w butach podejściowych. Można precyzyjnie stanąć samym czubkiem buta na skale i ma się stabilne oparcie. Drugą rzeczą, która odpowiada za to wrażenie sztywności buta, jest cholewka. Ta jest wykonana prawie w całości ze skóry Perwanger. Tekstylne wstawki są tylko wokół języka i w tym miejscu, gdzie cholewka się zgina. Więc sama cholewka nie jest tak plastyczna, jak gdyby była zrobiona w całości z tekstylnych materiałów. I oczywiście jest możliwość strefowego wiązania tych butów. Ale rozwiązano to trochę inaczej niż zwykle. Otóż sznurówka zwykle blokuje się w tym haczyku, a w tych butach przesuwa się w nim zupełnie swobodnie i zamiast tego oczka albo haczyka, w którym blokuje się sznurówka, w Makra Trek dołożono taki plastikowy element, w którym sznurówka swobodnie przesuwa się tylko w jedną stronę. Czyli można ją zaciągnąć i w tą stronę będzie się przemieszczała przez ten plastikowy zacisk, ale w drugą stronę będzie zablokowana. Czym to się tak naprawdę różni od takiego tradycyjnego haczyka? Myślę, że trochę łatwiej się sznuruje buty, bo wystarczy ciągnąć za sznurówkę, nie trzeba jej zahaczać gdzieś o ten haczyk. I na pewno łatwiej jest potem przy rozsznurowywaniu buta, bo wystarczy ten plastik nacisnąć i sznurówka się luzuje. Hanwag dla określenia sztywności buta używa skali od A do D. A to jest podeszwa najmiększa, D to jest podeszwa najbardziej sztywna. I chodzi zarówno o to, jak but się ugina i na ile podeszwa się skręca. To są buty umieszczone w kategorii B. To jest zawsze kompromis. Te sztywniejsze buty są trochę mniej wygodne, no ale te najwygodniejsze dają najniższą stabilność. W przypadku Makra Trek nie uważam, że powinny być miększe albo że powinny być bardziej sztywne. Jest naprawdę w sam raz. Po 7 czy 8 godzinach spędzonych w ciągu dnia na szlaku nie czułem żadnego zmęczenia, ale z drugiej strony te buty dawały mi wystarczająco dobre oparcie w takim dosyć zdradliwym terenie. Szlaki tutaj nie są wymiecione z kamieni i cały czas idzie się po ruszającym się podłożu. Te kamienie kiwają się gdzieś pod stopami i ta stabilność i pewność jest najbardziej istotna, no bo było może kilka takich fragmentów, kiedy można było swobodnie iść, rozglądając się wokół, bo podłoże było w miarę czyste. To była taka żwirowa ścieżka, ale poza tym za każdym razem, kiedy szło się stromo pod górę albo stromo w dół, Na tyle stromo, że w wielu miejscach tutaj dołożono schody. Ta stabilność buta była krytycznie istotna. Makra Trek wygląda na znacznie cięższy i potężniejszy niż jest w rzeczywistości. Para w rozmiarze 42 waży 1270 gramów. I powinienem powiedzieć tylko 1270 gramów, bo nieco ponad 600 gramów na prawie w całości skórzanego buta ponad kostkę z solidnie zabudowanym przodem i piętą to naprawdę nie jest dużo. W zamyśle te buty zostały zaprojektowane do alpejskich wycieczek na szczyty do 3000 metrów, ale w skalnym i trudnym terenie. Czyli krótko mówiąc, wszędzie tam, gdzie już nie będzie łatwo, ale gdzie nie znajdziecie specjalnie dużo śniegu. I nie chodzi oczywiście o to, że te buty z wilgocią by sobie nie poradziły, bo przecież są wyposażone w membranę GORE-TEX, ale o to, że ta podeszwa jest trochę za miękka na raki. Można oczywiście do tych butów zakładać raczki, w zimowych warunkach w polskich górach to raczej wskazane, ale do raków potrzebne by było coś ze znacznie, znacznie sztywniejszą podeszwą. Mówiłem o tym wypłaszczeniu na podeszwie, zapożyczonym z butów podejściowych, ale w Makra Trek cały przód jest jakby pożyczony z podejściówek. Jest naprawdę potężny gumowy otok, który sięga głęboko z boków buta i na wierzchu tego noska. I wiązanie jest jako żywo, jak w podejściówkach. W normalnych butach trekkingowych kończyłoby się tutaj, a w Makra Trek dołożono jeszcze jedno oczko z przodu. Trochę czasem śmieję się z tego, że co drugie buty nazywa się podejściówkami, ale to naprawdę mogłyby być takie nieco bardziej pancerne i wysokie podejściówki.